No nie no, kurde, ty pięć masz czy cztery?
Cztery.
I dwa brania.
No.
No dużo, bo ja miałem te dwa kontakty tylko, nie?
Ta.
W ogóle nie, nie podlega to dyskusji, że, że ta wahadłówka robi robotę, jest lepsza, nie? Podlega.
Chcą ją, nie?
Co?
Chcą ją, nie?
Tak to, to w ogóle nie podlega dyskusji. Ale super.
O jest.
Jest?
Mhm.
<laughs> Wojtuś znowu. Na wahadłówkę. Te same ustawienie, słuchajcie, idę o podbierak.
Ale wiesz, że ona mi już daleko wzięła, nie? Że tu bliżej ich nie ma. Te jak na komercji tutaj, na tym P Z W.
A o, na, na tym P Z W jak na komercji, to tak nie.
Ale, ale mi chce wyskoczyć, nie?
No to dobrze. Niech to wyskakuje.
Nie.
O, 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 idzie tam, idzie. Ale pięknie to zrobił, nagrałem go.
Wiesz, jak z daleka ją brałem, nie?
<laughs> Co?
Jak z daleka ją miałem, widzisz skąd ją ściągałem, nie?
No, no dobrze, będziemy się tam przestawiać. Zaraz się przestawimy, poczekaj, pomalutku. Z daleka ci wziął. No są tu na tym stoku, są, są. Są na tym ośmiometrowym stoku.
Ja już nie chcę ich wyciągać z tej siatki, nie?
To ja ci go mogę odpiąć. No też taka ryba pod siedemdziesiąt.
Dziękuję, panie Marcinie.
Panie, zobacz, bierzesz taką rybkę, uważaj.
No.
Bierzesz taką rybkę na spokojnie, zobacz.
Najlepszy wyczepiacz do szczupaków, jakiej miałem.
Patrz, patrz, patrz. Delikatnie, pod pokrywę skrzelową. Kciuk tu w dołek, widzisz? Patrz, pod pokrywę, kciuk, kciuk w dołek, żeby nic ci się stało.
O.
Odczepiasz i cała robota. A nie się męczysz, motasz.
Najlepszy wyczepiacz szczupakowy, jaki w życiu miałem.
O, to się tak robi, zobaczcie.
M K Fishing.
Pod pokrywą, ładnie kciuczek, o, pod pokrywę, ładnie kciuczek, cyk, tutaj, przytrzymać za brzuszek. Piękna ryba, kolegi, nie moja złowiona. Robimy tak, robimy ciach i płynie.
Do wody.
Jedna minutka zrobione.